Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziś upamiętniamy to wydarzenie i stajemy tutaj przy pomniku, symbolu naszej niepodległości, oddając hołd bohaterom tamtych wydarzeń.
Walki trwały sześćdziesiąt trzy dni, ale minęły. Warszawiacy musieli opuścić swoje rodzinne domy, a jakie były ich dalsze losy? Po kapitulacji walczących do końca powstańców przetransportowano do niemieckich obozów jenieckich. Natomiast ludność cywilną, wśród której byli także powstańcy, w liczbie około pięciuset pięćdziesięciu tysięcy osób, jeszcze w trakcie powstania i po jego zakończeniu wysiedlono do obozu w Pruszkowie. Stamtąd kierowani byli między innymi do pracy przymusowej, obozów koncentracyjnych i obozów pracy. Przesiedlani byli także do miejscowości południowo-zachodniego Generalnego Gubernatorstwa. Mieszkańcy Warszawy, liczeni w tysiącach, trafili także do ówczesnego Stargard in Pommern, skąd skierowani zostali na roboty przymusowe, zarówno na terenie miasta, jego okolic oraz dalszych rejonów trzeciej Rzeszy Niemieckiej.
W dzień rocznicy wybuchu powstania odeszła pani Halina Jędrzejewska, pseudonim Sławka, która w czasie Powstania Warszawskiego była sanitariuszką, a za swoje bohaterstwo została dwukrotnie odznaczona Krzyżem Walecznych. Dla uczczenia jej pamięci oraz wszystkich bohaterów wydarzeń pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku delegacje złożą kwiaty pod pomnikiem, a po zakończeniu ceremonii składania kwiatów odegrany zostanie sygnał Śpij kolego. Proszę delegację o podchodzenie jak najbliżej tego ciągu.
Za wolność, za pokój, ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Baśka, Bomba, Ewa, Małgorzata, Iza, Hanka, Alka, Marysia, Ada, Ata, Kaja, Alina, Nina, Anka, Dorota, Bożena, Kasia, Anna, Wanda, Nowina, Litka, Wiona, Lena, Janina, Kuba, Irka, Sława i Zosia i nasza syrenka Danusia.